Cześć wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pogoda nieciekawa, jest zimno bardzo i w związku z tym postanowiłam coś nagrać, chociaż nie miałam w zasadzie w planie nic nagrywać. Chciałam na początku podziękować za piękne komentarze pod tym króciutkim filmikiem z kotkami. Zrobiłam ten filmik z kotkami, dlatego że po prostu jestem trochę zmartwiona tą sytuacją moją tutaj, że na tym kanale nie przybywa nic już od pewnego czasu. Wiem, że nie jest to najciekawszy kanał, że są, że są kanały na pewno o wiele, wiele lepsze niż ja, niż mój kanał, ale, ale po prostu no, jestem zmartwiona, dlatego że już dawno minęły czasy, kiedy ja dobrze, znaczy dobrze, zadowalająco wy, wy, wy zarabiałam na tym, na tym kanale, a teraz już jest tak, jak jest. Nie, nadal po prostu nie mogę się skarżyć. Ja się nauczyłam w życiu radzić z, z różnymi sytuacjami po prostu i, i dlatego no, no, tylko że, że troszkę mnie to martwi, dlatego że chyba każdego by martwiło, że tak nic nie przybywa tych, yy, tych osób, które mnie oglądają, a wręcz ubywa, bo niestety ja widzę swoje statystyki. Ale dzisiaj chciałam powiedzieć, o, chciałam też, no podziękować chciałam wszystkim właśnie, przede wszystkim na, podziękować za miłe komentarze pod tym z kotkiem filmikiem. Bardzo dziękuję, bardzo się cieszę, że nadal mnie oglądacie mimo wszystko. I no, właśnie chciałam powiedzieć, dzisiaj nagrywam taki filmik y, o tym, że y, chciałam powiedzieć, że o Allegro, że ja czasami sobie zamawiam różne rzeczy z Allegro. I jak już, jak już żeś, żeście niektórzy z was, z Państwa widzieli, kupiłam sobie nie tak znowu bardzo dawno temu, ja wiem, z pół roku temu, taki piękny zestaw, zestaw tych Bolesławca, ceramiki z Bolesławca, bo ja bardzo lubię mieć kawałeczek Polski tutaj u siebie w mieszkaniu, bardzo też w ogóle Bolesławiec jako ceramikę lubię, zwłaszcza ten motyw taki granatowy z białym połączenie. Jeśli chodzi o te inne kolory Bolesławca, to mam w Polsce, w domu w Polsce, tam mam taki dzbanuszek, to nie solniczkę, tylko cukierniczkę i dzbanuszek, cukierniczkę i mlecznik. O, no, no dzbanuszek to jest mlecznik. O, i garnuszek, taki ten, ten, ten kufelek, czy baryłka, jakoś tak się nazywają te takie okrągłe. To mam w Polsce w, tak, w, takim, w takiej kolorystyce, w kolorystyce yy, Pomarańczowo, zielono, yy, takiej szarej jakiejś, no ale tu ma właśnie granat z bielą i, i jeszcze trochę dodatek zieleni i czerwieni. Także takie mam, także bardzo lubię kupować na, e, e, znaczy bardzo lubię, był taki etap, że bardzo lubiłam polskie rzeczy sobie kupować na Allegro i ja Wam tutaj zaraz pokażę, co sobie kupiłam dla tych z Państwa, którzy oglądają mnie dopiero od niedawna. Zaraz to pokażę Państwu. O, tu na półeczce stoi. A co mi się tam wysypało pod tego kotka? Teraz to dopiero zauważyłam. No, także na półeczce sobie stoją takie, tam jest jeszcze z, z tyłu tacka taka. To jest z Bolesławca. Śliczne to jest, bardzo lubię Bolesławiec. No i ten przyprawnik taki. Taki zestaw przyprawników. Pieprzniczka, solniczka i dwa takie dzbanuszki na tacce. Także to mi się bardzo podoba. Muszę sobie krzesło tutaj ustawić. No i co jeszcze zamawiam na Allegro, to jest takie rzeczy nie tylko dla siebie oczywiście, ale również dla syna. No dla siebie to mam ten, no, Bolesławiec, bo tak raczej, czy ja wiem, oprócz, oprócz jakichś przypraw czy czegoś tam na Allegrze, to nie zamawiam raczej tak ubrań. Na Allegrze nie zamawiam dla siebie ubrań. Natomiast zamawiam ubrania dla i różne rzeczy dla, dla syna, ale nie, ja tego ja nie mówię, że ja to robię często, na przykład w tym roku jestem w dość nieciekawej sytuacji, także mało zamawiam. Ym, znaczy w nieciekawej sytuacji. Ja zawsze byłam w nieciekawej sytuacji, ale, ale po prostu no jakoś tak wyjątkowo nie jest łatwo w tym roku. Ale co ja zamówiłam kilka tam miesięcy temu na Allegro Andrzejowi. On już te rzeczy są, to są rzeczy już noszone, ale w tym momencie są wyprane yy, ubrania, jak, jakie, jakie ubrania mu kupiłam na Allegro. Także, bo on so, sam sobie tego zażyczył. Ja wiecie, jest takie, takie coś u mnie, że ja staram się yy, jak tylko mogę wpajać w niego w jakiś, jakiś taki, taki miłość do Polski, bo no ja jestem Polką, ja się z Polską czuję bardzo związana, bardzo tak blisko jestem. To nie jest tak, że y, nie, nie, nie obchodzi mnie ten kraj i bardzo bym chciała to, to też Andrzejowi jakoś przekazać. Andy jest urodzony na terenie Stanów i on nie ma jakiejś takiej mm, chęci, żeby tam na, do Polski na stałe się przeprowadzić. Natomiast y, Bardzo często deklaruje, że chętnie by ze mną pojechał, więc planujemy taką podróż życia na przyszły rok. Planujemy jechać do Włoch i do, znaczy do Polski i do Italii, do Włoch, no. Ta nazwa Włochy jest śmieszna, ale no do Italii, do Włoch, do, konkretnie chcemy jechać, ym, chcę y, Andrzejowi powiedzieć o, pokazać mu Westerplatte, y, Muzeum Powstania Warszawskiego, y, co tam jeszcze, y, między innymi, a w tym momencie akurat w gło- uciekło mi to z głowy, ale chciałabym takie, z takimi, y, takiej, takiej najnowszej historii Polski miejscami, z którego my Polacy możemy być bardzo dumni. Y, tam Wawel w Krakowie oczywiście chciałabym mu pokazać y, i oczywiście obóz w Oświęcimiu. Ja wiem, że jest to, że może być to wizyta bardzo stresowa, bo co innego oglądać to w telewizji, na, na YouTubie na przykład, a jest tego multum, a co innego iść tam i poczuć to. Ja ten klimat tego Oświęcimia do tej pory pamiętam. Ja wtedy miałam z trzynaście lat, jak tam byłam ze szkołą. I wiele razy mówiłam sobie, że ja tam nie pojadę już więcej, bo po prostu ja nie chcę tego już czuć, ale chciałabym właśnie Andrzeja tam zabrać, żeby widział i poczuł to, poczuł to jakoś w kościach. Bo tam się jednak to czuje. Chociaż niektórzy tego nie, bo robią sobie selfie takie różne, no to jest takie trochę dla mnie, no, no nie ogarniam tego do końca, ale no ludzie są ludźmi, nie? No wszystkich nie naprawisz, nie? I mają swoje sposoby myślenia. Ja, dla mnie Oświęcim wywarł niesamowite wrażenie i do tej pory to pamiętam. Ale bardzo chciałabym Andrzejowi pokazać yy, i ta Włoch, yy, Polskę i ten Auschwitz właśnie, muzeum. I również chcemy pojechać do Włoch, do Milano, do Mediolanu chciałam powiedzieć, bo w Mediolanie jest piękna katedra. Chcielibyśmy również pojechać do Monte Cassino, które jest y, również związane bardzo mocno z historią Polski, z taką chwalebną historią Polski. Tam bym chciała Andrzeja zabrać, no i oczywiście tam Toskanię zobaczyć, może nawet do Szwajcarii się przejechać pociągiem. To na to odkładamy sobie pieniążki. Nam to dużo czasu jeszcze zajmie odkładanie, bo, bo, bo odkładanie pieniędzy w naszej sytuacji jest no, no ciężko, ciężko coś odłożyć, ale to warto. Ja jestem, ja jestem zdania, że podróżować warto, choćby to dużo kosztowało i choćby trzeba było się wielu rzeczy, rzeczy mm, po prostu wyrzec. Po, <coughs> podróże poszerzają horyzonty.
Ja to jak mantrę powtarzam, dla mnie to jest najważniejsza rzecz, podróże właśnie. No. Ja się cieszę, że ja spełniłam swoje marzenia w młodości. Dużo, dużo jeździłam po świecie. Teraz trochę mniej ostatnio, ale, ale naprawdę cudnie jest. Nawet już jak człowiek nie jest taki młody, to potrafi się cieszyć takimi właśnie rzeczami, taką takimi wyjazdami gdzieś. Pamiętam, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku byłam na Jamajce i na Wielkim Kajmanie. Także było bardzo fajnie, ale to już człowiek ma inne, jako taka osoba już starsza, to inaczej to wszystko odbiera, bo no, zdrowie już nie to, co było. No, ale ja wracam do tego tematu, y, tego filmiku mojego. Właściwie to nie wiem jeszcze, jak to zatytułuję ten film, ale co ja synowi zamówiłam na Allegro na jego własne życzenie. Otóż tak, to nie jest dużo rzeczy. To nie jest dużo rzeczy. Tak, dwie czapki baseballowe, takie o, jedne. Tak to się nazywa baseballówki chyba, nie? Bardzo podobne, tyle że różnią się kolorami. Z symbolem Polski Walczącej. Jedna szara, druga czerwona. Taką bluzeczkę, koszulkę. To jest takiego, z takiego, takiego materiału zrobione, takiego, co te sportowe są, te active, czy jak się tam nazywa, tak, taką. Oraz taką bluzkę, taką koszulkę. I tu ma ona, ma taką tutaj biało-czerwoną flagę też na, na ramieniu prawym, a z tyłu ma również o symbol. Bardzo mi się podoba ta symbolika tutaj na, na przedzie, gdzie na tle takiego muru jest wymalowany symbol. Także bardzo, bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego, że mu to zamówiłam. Na samochodzie też mamy taką naklejkę z Polską Walczącą na zderzaku dolnym, to może pokażę potem, jak skończę tutaj gadanie, bo mi wątek umknie. A właściwie już mi umknął. No to na razie.
No, zaraz wam pokażę ten, co my tu mamy na aucie. Taki znaczek też zamówiłam. Z tym, że chyba to jest Amazona, nie wiem, czy z Allegro to jest. O, coś takiego. Także taki znaczek. Oprócz tego mamy taki znaczek. <laughs> Także, także tak. Tak, i jeszcze się dogrywam teraz, bo padło pytanie właśnie odnośnie moich zwierząt, moich kotów. A ja nie tylko koty miałam w swoim życiu, ale i psy, bo ja jestem zwierzolubem. Właściwie w całym swoim życiu to miałam różnych wiele zwierzątek, ale, ale no ostatnimi czasy to miałam pieska Flowera, który odszedł, ze starości odszedł um, w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Wiem, że Andy wtedy strasznie płakał, on wtedy akurat miał osiemnaście lat i tak myślałam, tak się mówi, że mężczyźni nie płacą, nie płaczą, a on wtedy strasznie też płakał. Oczywiście ja też, ja też jak, jak, jak ym, płakałam jak bubr, jak to się mówi, bo to są bardzo smutne okoliczności. Także Flower, nasz piesek, którego mieliśmy, yy, był pieskiem czternastoletnim, adoptowanym ze schroniska. Yy, I on był z nami dwa lata. W wieku szesnastu lat zmarł. Yy, No i jak, jak zmarł, to ja w sumie poczułam wtedy taką ulgę, bo on już był starszy, on już nie domagał, łapki, na łapki nie chodził, w sensie, że nie mógł chodzić już na, na łapkach. No także to był piesek y, pierwszy on. I w trakcie, jak ten piesek był, to taka dziewczyna znalazła kotkę w lesie. Tutaj koło ulicy ona się błąkała i po prostu myśmy się bali, że dając ją z powrotem na ulicę, to ona wpadnie pod samochód i coś jej się stanie. I tak ona trafiła do nas. I przyznam się, się szczerze, że kotka Sara, Sara ona miała na imię, to na początku nie była zbyt happy z tego powodu, gdyż um, mieliśmy już pieska Flowera i bałam się, że jak oni będą razem współgrać, że tak powiem, i dogadywać się innymi słowy. I poza tym no, dodatkowe koszta i wszystko, no ale była, strasznie mi się jej żal zrobiło, bo ona tak zaczęła ocierać mi się wtedy o nogi i tak mruczeć głośno, że normalnie nieboszczyka by mogła obudzić. To pamiętam, że to mi tak serce podbiło. Ja zawsze zwierzaki bardzo kochałam. Chociaż y, ja to chyba po mamie odziedziczyłam tą miłość do zwierząt, bo mama też zawsze, choćby, choć nie, nie przelewało się nam nigdy w domu, to zawsze matka jak znalazła jakieś bezdomne zwierzę, to zaraz go przygarniała. To jeszcze za dawnych czasów było, to jeszcze zwierzęta też zupełnie miały inny ten, no było inne podejście do zwierząt, nie takie wyedukowane jak obecnie.
I, i fajnie, że teraz jest coraz większa ta świadomość wobec zwierząt, że, że jednak nie można tych zwierząt dręczyć, że nie, że nie można ich trzymać na łańcuchu, a ludzie i tak nadal to robią, ale yy, no i wracając jeszcze do Sary, to Sara, potem Flower umarł po dwóch latach ze starości, tak jak mówię, on był adoptowany. A, no i Sara była i ona się okociła, bo nie zdążyłam, że tak powiem, zawieźć do weterynarza, ona mi zwywiała z domu, prześliznęła się w drzwiach i, i potem wróciła dopiero po dwóch dniach, no i była w ciąży, no to co ja mogłam zrobić? I po prostu mm, urodziła dwa kotki. Jeden z tych kotków po jakimś czasie zmarł, bo miał, y, miał y, ten, z, z drogami moczowymi problem, z nerkami. I miał, miała też Smoki i tą szarą kotkę, co teraz widzicie. No ale Sa-, Sara, Sara pochoro-, ba-, bardzo chorowała w zeszłym roku. I nie wiem, ja, ja chodziłam z nią do weterynarza, ale weterynarz nic tam u niej nie wykrył, ale ja mimo wszystko myślę, że to był rak, co ona miała. Tak, takie jest moje to. A ja, tutaj weterynarze są strasznie drodzy i ja nie miałam y, funduszy na to, żeby, żeby zrobić sekcję zwłok Sary, ale ja myślę, że był rak jednak. Pomimo, że nie wykryli ani badanie krwi, ani, ani te X-rays nie wykryło nic u niej. Także Sara zmarła w grudniu tego ubiegłego roku. Bardzo, bardzo to przeżywałam też z Andrzejem, podobnie jak zresztą śmierć wszystkich naszych tutaj w domu zwierząt. I po Sarze została Smoki, a Rademenes jest osobna historia, to było jeszcze jak jakoś po śmierci Flowera kilka miesięcy, że to była zimo, zimowa noc. Zima była i było bardzo zimno, minus jakieś trzydzieści stopni, minus dwadzieścia pięć, minus trzydzieści stopni. I ja <clears throat> i wtedy taki napruszył nam na naszą werandkę taki puszek śnieg i on taki jest mięciutki ten puszek, nie, ten śnieg i tam zauważyłam na tym puszku takie łapy kocie odbite, nie? Ja mówię, Jezus Maria, to jest jakiś kotek w takie, w takie dni mroźne się tu włóczy. Boże, tak mi, tak mi się serce krajało, ale nie mogłam go nigdzie wyczaić. Wystawiłam więc jedzenie, taką suchą karmę mu na dwór. Wody, wody też wystawiłam, ale wiedziałam, że ta woda w trymiga zamarznie przy takiej temperaturze. Pamiętam jakąś taką obudowę z takiej tektury tam wystawiłam, żeby chociaż troszkę mógł się ogrzać, poduszki tam i wszystko tak, żebyś mógł leżeć.
Ale nic. No i po kilku dniach zauważyłam go przychodzić po jedzenie, po to jedzenie, bo widziałam łapki na, na tym śniegu i, i on raz przyszedł do środka, pamiętam, do mnie tutaj do wewnątrz i, yy, i posiedział, posiedział, nie? I tak, tak pokręcił się po tym, do, po, po tym mieszkaniu, no ale wyszedł. Ja czułam, że nie, za pierwszym razem się nie uda go zatrzymać, ale, ale yy, potem następnego dnia już przyszedł do środka, bo się chciał ogrzać, bo było minus, minus chyba dwadzieścia pięć trzydzieści stopni, tak jak mówię, i, i już został, już nie wracał na, na, na dwór. I ja się tak cieszyłam. Wiele razy było tak, że chciał wyjść na dwór, ale ja się go boję wypuszczać, bo no wiesz, no wypuszczający kot, jak wypuszczasz kotka, to nigdy nie wiesz, czy on wróci, nie? Bo, bo przecież są, samochody jeżdżą i, i w ogóle, nie? Także, także tak to jest z naszymi kotkami. Także Sara zmarła i teraz właśnie jest po niej Smoki i Rademenes, ten właśnie uratowany kotek. Cieszymy się, że je mamy, bo one stanowią dla nas naprawdę dużą taką radość. No, cieszymy się bardzo. Jeszcze raz chciałam wszystkim podziękować za miłe komentarze i, i pozdrowić wszystkich. I, no i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze jest w życiu. Pa, pa.